Cześć, dobry wieczór. Przychodzę do Was dzisiaj tutaj z tym nagraniem, żeby podzielić się moimi wrażeniami z dzisiejszego wydarzenia, które pewnie wszyscy wiecie, jakie było, a była to 33. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. I ja po raz pierwszy, mimo że ona już 33 lata się odbywa, to ja po raz pierwszy wzięłam w niej udział od strony, no nie organizatora, tutaj nie będę ściemniać, natomiast kogoś, kto aktywnie działa tego dnia w związku właśnie z tym wydarzeniem. Zawsze wpłacałam pieniążki, ale byłam bardziej bierna, szłam ulicą i zazwyczaj po prostu wrzucałam monety do puszek dzielnych, wytrwałych wolontariuszy. No a dzisiaj byłam właśnie na targach poznańskich w sali ziemi i tam u boku koleżanki, która wystawiała się razem ze swoją firmą. No właśnie, co ja robiłam? <laughs> W ogóle to dziękuję mojej przyjaciółce, bo wpadła na ten pomysł, zadzwoniła do mnie parę dni temu i powiedziała: Asia, może wpadłabyś do sali ziemi w niedzielę i porobiła coś coachingowego dla tych wszystkich, którzy będą tam przychodzić. Pomyślałam sobie, no why not, tak? <laughs> Sama gdzieś widzę, jak moi klienci w trakcie sesji coachingowych często dochodzą do takich wniosków, że fajnie byłoby zrobić coś nowego, coś innego w życiu. Ja no, nigdy nie brałam udziału w tym wydarzeniu, więc pomyślałam sobie, fajnie. Myślałam trochę, <clears throat> jak wiecie, jak narzędzia, ćwiczenia coachingowe wykorzystać w tłumie ludzi na targach. No i w pewnym sensie <laughs> jest to oksymoron, bo coaching wymaga skupienia, tak, takiej atmosfery zaufania, takiej no, ciszy, takiego zatrzymania. A tam ludzie chodzą tak od stoiska do stoiska, dużo się dzieje, jest hałas. Ale ktoś mi wczoraj <laughs> napisał, że jestem kreatywna, więc wymyśliłam. Wymyśliłam i miałam tutaj oto w tej szklanej kuli, już mnie nawet tam <laughs> zaczęli na targach nazywać wróżką. Miałam karty coachingowe, takie z obrazkami, Dixit pewnie znacie, i takie też z cytatami. Tak. I jeszcze tutaj takie inne, może Wam, o, też Wam pokażę, takie połączone i obrazki, i powiedzmy sentencje jakieś takie bardziej. A jeszcze w takim pudełeczku, w takim koszyczku <laughs> można powiedzieć, miałam pytania zwinięte. No i sobie po prostu pomyślałam, że pochodzę pomiędzy ludźmi i zapytam ich, czy mają ochotę się na chwilkę zatrzymać przy mnie.
i wylosować jedno z pytań na karteczce, które dotyczyło oczywiście zdrowia albo właśnie bezpieczeństwa. I z pomocą kart coachingowych, które w drugiej kolejności mogli losować, żeby odpowiedzieli na te pytania. I powiem Wam szczerze, że no, ja na targach pamiętam kiedyś jako młoda dziewczyna pracowałam jako hostesa, rozdawałam różne ulotki, ale no, to było dosyć ciekawe, tak po prostu wyjść po tylu latach i zaczepiać ludzi na ulicy, no na ulicy akurat na targach, no jednak jakoś tam zaczepiać. Miałam taką lekką obawę, czy gdzieś tam mnie nie odrzucą, ale muszę przyznać, że <clears throat> chyba atmosfera po prostu tej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy się wszystkim tak fantastycznie udzieliła, że wszyscy byli bardzo <laughs> mili. Może dwie osoby powiedziały, że nie mają ochoty brać w tym udziału, ale generalnie wszyscy chcieli, było trochę też refleksyjnie, było i zabawnie. I muszę powiedzieć, że to całkiem fajnie wyszło. Oczywiście pytania nie były mocne, były dosyć takie delikatne, bo to nie były warunki do tego, żeby zadawać pytaniom jakieś takie bardzo, wiecie, głębokie, głębokie pytania. No i później sobie stwierdziłam, że może też zmienię formę, bo dlaczego nie? Też zresztą jest tak, że czasami jeżeli robisz coś pierwszy raz, no to widzisz, że może warto coś zmienić. I później już pytałam, podchodziłam do ludzi, pytałam ich o ich, nie wiem, jakieś ważne w danym momencie życia sprawy, decyzje, może marzenia, może jakieś projekty, może no, postanowienia noworoczne, to jednak jest wciąż styczeń. I poprosiłam, żeby sobie pomyśleli o tych swoich planach, projektach, marzeniach, pragnieniach i tak dalej, i tak dalej. Już nie dawałam ich do losowania pytań i później losowali sobie karty albo z obrazami, albo z cytatami, bo każdy też z nas ma inne preferencje, nie wszyscy potrafią z tych obrazków coś tak dla siebie zinterpretować. No i to było naprawdę bardzo, bardzo fajne. To był strzał w dziesiątkę, bo trochę się też ludzie mogli oderwać od tych tematów zdrowotno-bezpieczeństw i związanych z bezpieczeństwem. I no, muszę powiedzieć, że na początku może niektórzy mieli jakiś lekki opór, no bo o czym ja tu marzę, jakie pragnienia, ale jednak dawali się namówić, losowali karty i muszę przyznać, że no, wielu z tych osób coś tam zaiskrzyło, coś tam im to powiedziało. Pozwalałam im robić zdjęcia tych kart, no nie mam ich tyle, żeby wszystkim po prostu rozdać, ale część tak chciała sobie zrobić zdjęcia. Też pytali mnie w ogóle, <laughs> czy jestem wróżką.
I co ja tu w ogóle robię, więc nie, no wróżką nie jestem, choć tak z tym szklanym, nie wiem, wazonem <laughs> i z tymi kartami mogłam tak wyglądać, ale powiem Wam, że to mi sprawiło tyle radości, no widziałam po nich, po większości, tak, nie będę tutaj mówić, że wszyscy po prostu byli szczęśliwi, że mnie spotkali na swojej drodze, ale większość osób miała taką chwilkę zabawy. Sprawiło mi to po prostu ogromną, ogromną radość. Było to też dosyć, powiedziałabym, ogólnie wyczerpujące energetycznie, bo tam był hałas, muzyka, dużo się działo, no i w zasadzie przez kilka godzin chodziłam i zaczepiałam, <laughs> zagadywałam różnych ludzi. Z niektórymi sobie zrobiłam zdjęcia, też wolontariusze przebrani tak jak na Pyrkon obiecali, że prześlą mi zdjęcie zrobione ich telefonem, więc liczę na to i tutaj gdzieś wstawię może na Facebooku czy na Instagramie. No generalnie powiem Wam, że jestem pod wielkim wrażeniem i mam nadzieję, że część z tych osób coś sobie może przemyśli, że może to pytanie, które wylosowali, albo ta karta, albo w ogóle to, że na chwilkę zostali poproszeni, żeby sobie pomyśleli o swoich marzeniach, pragnieniach, celach. Może to coś jakoś wpłynie na ich życie, na realizację jakichś planów. Nie wiem, zobaczymy, ale bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajny dzień. Także dziękuję przyjaciółko moja kochana Sandro za ten pomysł, za to, że mnie zaprosiłaś do tego Twojego stoiska, że miałam gdzie odstawić sobie kubeczek z kawą czy butelkę z wodą. Naprawdę fajna, fajna rzecz, ale też muszę Wam powiedzieć, że też ktoś mi zadał pytanie, tak? Znaczy oczywiście też ludzie pytali, co robię, wiadomo, tego typu rzeczy, natomiast jeden pan zapytał mnie, czy ja, skoro tak tutaj uprawiam ten coaching i robię takie rzeczy, czy ja żyję w zgodzie z tym, co ja, powiedzmy, jakoś praktykuję jako coach. I no, bardzo dziękuję temu panu za to pytanie. Odpowiedziałam na to pytanie, zaraz wam powiem jak, ale to też jest o tym, że warto wychodzić do takich wydarzeń, warto też rozmawiać, bo no, można też otrzymać, mimo że to coach zadaje pytania, można otrzymać też ciekawe pytanie od klienta. Także tu jest jakby wymiana energii, wiedzy, doświadczeń, w ogóle wymiana, także to jest fajne. No ale zadał mi to pytanie, więc odpowiedziałam, że jak najbardziej, bo jakby taką filozofią coachingu jest kwestionowanie oczywistości, kwestionowanie tego, jak żyjemy, co robimy, Między innymi za pomocą pytań, głównie pytań i różnych narzędzi coachingowych, które też opierają się na pytaniu. Także myślę, że tak. Myślę, że tak. Jednocześnie zadaję sobie pytania na temat różnych swoich decyzji, tego jak żyję, tak? Jak to, co robię, jaki ma na mnie wpływ i tak dalej. Więc myślę, że odkąd skończyłam studia coachingowe i tą przygodę zaczęłam, to na pewno ten coaching jest już <laughs> w moim DNA, w mojej krwi, ale też chciałam powiedzieć, że to też nie jest tak, że zresztą ci, którzy mnie znają, wiedzą, że coach to też jest człowiek i tak też powiedziałam temu panu, że ja mam lepsze dni i gorsze dni, też mimo, że jestem coachem, popełniam błędy, że jakby ten rozwój to jest ta sinusoida, więc raz jestem na wozie, raz bywa, że pod wozem. Ale na pewno to, że już ten coaching mam w sobie, że też pracuję z coachingiem, powoduje, że nie wiem, czy szybciej, czy lepiej, ale po prostu jestem w stanie sobie jakoś z tym poradzić, tak jakimiś pytaniami, jakimiś ćwiczeniami, zatrzymaniem się. Także to tak jakby, to tak tylko tytułem, taka dygresja, że dostałam pytanie i cieszę się, bo ono dało mi też do myślenia. Także fajnie, dzięki. Także tyle, kochani. Aha, jeszcze jedno, żałuję, bo właśnie nie wylosowałam tej karty teraz z tego szklanego pojemnika, a chciałam Wam powiedzieć, że w ogóle niesamowite było, że najczęściej, a mieszałam, tasowałam te karty, najczęściej wybieraną kartą z taką mieszaną i ze słowami, i z obrazem była karta, na której był napis, było słowo przebaczenie i na dole jeszcze takie małe, takie zdanie krótkie, naucz się wybaczać innym, coś takiego, czy pozwól sobie wybaczyć, o, pozwól sobie wybaczyć innym. I to mnie zastanowiło, że no, kilkanaście razy na pewno akurat tę kartę, żadna inna karta tyle razy nie została wybrana. Także nie wiem, co to znaczy. Trochę się też w pewnym momencie zaczęłam dzielić tym z osobami, które spotykałam i no, one gdzieś tam też poczuły, że może to nie bez przyczyny akurat ta karta była taka popularna. Także jeżeli macie jeszcze kogoś, komu coś chcielibyście wybaczyć, to zróbcie to, będzie Wam po prostu lżej. Także kochani, życzę Wam dużo zdrowia, dużo bezpieczeństwa. No i co? I wspierajmy się wszyscy nawzajem. Ja dzisiaj wspierałam tak, jak potrafię, tym, co kocham i lubię. Każdy z Was na pewno coś takiego ma. Także Dobrej nocy, dobry, o nie, no jeszcze nie ma nocy. <laughs> Dobrego popołudnia, wieczoru, nie wiem, ciemno jest, więc wydaje mi się, że już jest tak noc. Dobrego wieczoru, dziękuję, buziaki, pa, pa.